Serial zawiera słowa powszechnie uznane za niecenzuralne oraz sceny mogące budzić kontrowersje. Jeżeli nie życzysz sobie tego typu treści, to zrezygnuj z jego dalszego oglądania. W poprzednim odcinku Paweł próbował poderwać Jagodę, ale nie poszło mu najlepiej. Bardzo dobrze za to wypadł, donosząc profesorowi Niczego, że kretem z konkurencji jest Cyprian. Z kolei Olgierd Spięty, będący tu kierownikiem średniego szczebla, ugiął się przed mocą Cthulhu. Kolejny dzień pracy w Korpopolu. Profesor Niczego niesie kierownikowi wieści o zdemaskowanym krecie.
Chodź tu szybko. Musimy działać w konspiracji. Nikt się nie może dowiedzieć.
Nie wejdę tam.
Chodź tu, bo powiem twojej matce, dlaczego cię wyjebali z uniwersytetu. No dobra, Nietzsche. Jakie masz dla mnie wieści?
No ten. Mamy tego kreta, złapaliśmy go. A ty w ogóle czemu mi nie powiedziałeś, że ten, jak on tam, ten młody jeden to twój syn jest?
Paweł, nie ma się czym chwalić. Dobra, Nietzsche, musimy działać szybko. Kret rozpoczął już swoje pracę. Ostatnio znalazłem w schabowym gwoździe. Ja to tam kurwa lubię gwoździe, ale gorzej jak zjadłby to któryś z praktykantów. Wiesz, co by się działo? Inspekcja pracy, naloty. Przecież tą firmę zamknęliby w pizdu. Musimy spotkać się z bossem.
Ty masz jeszcze szefa? Ja myślałem, że ty jesteś szefem w tej firmie.
Jest w tej firmie człowiek, który pociąga za wszystkie sznurki, nawet za mój. Ale to jest wariat! To jest... Szkoda gadać. Lepiej ja będę mówił. Ty się nawet nie odzywaj.
Dobra, to co, to idziemy do niego, nie? No, możemy...
Nietzsche, oszalałeś? Musimy sprawdzić, czy teren jest czysty.
Możesz powiedzieć, co ty kurwa robisz?
Nie wiesz, co to jest peryskop? Dobra, czysto. Dawaj! Dawaj, dawaj! Możesz iść.
Tymczasem w innej części budynku Jagoda i Halina odświeżają się w firmowej toalecie. Dziewczyny są przyjaciółkami od lat. Jak mawia Halina, nic tak nie cementuje przyjaźni jak wspólne sprzątanie miejsca zbrodni.
Kochana, ostatnio byłam w takim sklepie bio i kupiłam nowe czekoladowe masło do ciała. Czekaj, zaraz ci pokażę. Strasznie dziwnie zapakowali. Tak luzem, bez żadnego słoiczka.
No bo oni teraz tak robią, wiesz, że eko, lasy deszczowe i te sprawy.
Ale tak dziwnie pachnie, nie sądzisz?
No faktycznie, nietypowo.
Fajna konsystencja.
Myślisz, że to jest jadalne?
No wiem, babka w sklepie mówiła, że to bez chemii.
Daj spróbować. Dziwny smak, w ogóle nie smakuje jak czekolada.
Pewnie na twarz działa znakomicie.
No spróbuj. Jak?
Trochę dziwnie się wchłania.
No co to za firma w ogóle?
PSI zestaw. Fajny logotyp z pieskiem mają.
No fajne. Słuchaj, chodź, bo się przerwa skończyła.
Faktycznie.
Paweł i Sebastian zostali po godzinach, żeby popracować nad prezentacją reklamy dla bardzo ważnego klienta z Dębek. Chłopcy pracują w Korpopolu od niedawna i bardzo się przyjaźnią.
Ej, ziom, idziemy na kepsa? Ej, stary, nie jesteś głodny? Pytałem się, czy...
Gdzie? Najpierw buty!
Co było? Poważnie?
Naprawdę.
Co ty kurwa?
Szefie! Szefie!
Halo?
Szefie!
Kurwa mać, ty mały chuju!
Szefie, to jest ten nowy szef działu stażystów! Szef go zostawi! To nasz człowiek!
Dobra, przydasz mi się na coś nowy. Za 2 minuty przypada godzina przyjmowania leków, a mnie nie ma kto zaaplikować czopeczka z meskaliny. Ale to za 2 minuty.
Szefie, bo chodzi o to, że mamy kreta!
Wiem, kurwa, to od dawna i co w związku z tym?
Ale myśmy go złapali!
To zajebiście. Jedziesz z tym czopkiem.
Ale...
Dawaj ten czopek, bo powiem twojej starej, dlaczego wyjebali cię z pracy na uniwerku.
Kurwa, miałeś nikomu nie mówić, tak?
Nie mówiłem tego nikomu! To on mi sprzedał tą informację!
Dawaj, kurwa, ten czopek, bo dzwonię do Jolki. Dobra, kurwa, drapi chrusty. Koniec tego dobrego, trzeba sprzątnąć tego pojeba, bo sprzedaż leci nam na łeb i na szyję. Na farmie też, kurwa, nie jest kolorowo, krowa popełniła samobójstwo, a lisek opierdolił wszystkie kury. Ani jajek, ani sera. Wóz albo przewóz.
Ale jak? Jak sprzątnąć?
Skąd ty żeś, kurwa, go wziął?
No jak to skąd? Z Politechniki Radomskiej, z Wydziału Polonistyki!
Dobra, jakoś mu to, kurwa, wytłumaczę. Ten kret ma wrócić do swojej pieprzonej norki i wąchać małe kwiatki od dołu. A jak nie?
Tak, wiem, to powiesz mojej matce, dlaczego mnie wyjebali z uczelni.
Nie. Zabiję twoją matkę.
To czemu sam nie zabiłeś tego kreta, skoro i tak miałbyś zabić moją matkę, jeśli ja tego nie zrobię?
Tak, szefie, załatwione, już się robi! Już idziemy to zrobić! Chodź, chodź! Uwierz mi, że nie chcesz się pokłócić z bossem. Ostatnią osobą, która to zrobiła, był Ignacy.
Kto to jest Ignacy?
No właśnie.